Czołem. Witam w Ewangelii w Spektrum, gdzie to, co wystaje poza szereg i dlatego jest nienormalne w cudzysłowie, niekoniecznie musi być gorsze. Mieliście kiedyś takie uczucie, że nie wiecie, kim jesteście? Że obserwujecie świat wokół siebie i z tyłu głowy coś wam mówi, że coś tu nie gra, że ja chyba nie pasuję do tego świata. Nie do końca rozumiem, co się wokół mnie dzieje i jak mam na to zareagować. Czuję się z tego powodu gorszy i zagubiony, bo nie potrafię się dostosować. Człowiek może żyć w taki sposób przez wiele lat, w ogóle nieświadomy tego, że jest w nim coś, co sprawia, że tak naprawdę jest inny i po prostu jest tak skonstruowany, że z natury podchodzi do świata inaczej niż ludzie dookoła niego. Jak wcześniej wspomniałem, diagnoza zespołu Aspergera, czy dzisiaj byśmy powiedzieli autyzmu wysoko funkcjonującego, była jedną z najlepszych rzeczy, jakie mi się przytrafiły. Na tamte czasy była to diagnoza postawiona dosyć wcześnie. piętnaście lat to nie jest taki zły wynik. Oczywiście wiele osób z podobnym spektrum do mojego miało tą diagnozę stawianą wcześniej, ale do dziś są ludzie, bardzo wiele ludzi, którzy są w spektrum, ale nie mają postawionej diagnozy. Mogę zatem uważać siebie za farciarza w tej kwestii. W tym odcinku chciałbym powiedzieć, jak diagnoza zmieniła moje życie oraz chcę zachęcić, jeżeli podejrzewasz, że sam lub sama jesteś w spektrum autyzmu, do tego, by pójść do specjalisty i się upewnić. Powiem szczerze, jeszcze nie spotkałem psychologa, terapeuty, który stwierdziłby, że postawienie diagnozy, niezależnie od tego, w jakim wieku jest pacjent, było rzeczą złą. Jeżeli chodzi o korzyści związane z rozpoznaniem spektrum autyzmu, to można zacząć uczyć się, jak żyć ze swoją przypadłością i opracować strategie potrzebne do odniesienia większych sukcesów w obszarach, w których napotykam wyzwania. Mózg osób w spektrum różni się w wielu obszarach od mózgu innych ludzi. Mnie diagnoza pozwoliła radzić sobie z moją nadwrażliwością sensoryczną, której wielu ludzi kompletnie nie rozumie. Nauczyłem się, jak redukować stres związany z nadmiarem bodźców w konstruktywny sposób. Podejmowałem wyzwania mające na celu zwiększenie mojej wytrzymałości na te bodźce, które najbardziej przeszkadzały mi w życiu.
Zaakceptowałem to, że nie rozumiem sarkazmu i od niedawna staram się z tego robić swego rodzaju dowcip o sobie, żeby złapać trochę dystansu do tego. Udało mi się pogodzić z tym, że prawdopodobnie bardzo ciężko będzie mi osiągnąć pełną dojrzałość emocjonalną. Udało mi się też poradzić sobie z wieloma innymi rzeczami. Diagnoza może także pomóc innym w twoim życiu zrozumieć, dlaczego jesteś taki, jaki jesteś i odnosić się do ciebie inaczej. Znam osoby, które boją się dzielić swoją diagnozą ze strachu przed wyśmianiem czy wykorzystaniem w nieodpowiedni sposób. Jednak błąd w myśleniu, jaki popełniają ci ludzie przyjmując ten pogląd, jest taki, że i tak te rzeczy będą miały miejsce, niezależnie od tego, czy będą ukrywali swoją diagnozę, czy też nie. Wiele osób w spektrum nie zdaje sobie sprawy z tego, że ludzie i tak wyczują, że coś jest z nimi nie teges. I nie potrzebują wiedzieć, czy jest to spektrum autyzmu, czy coś zgoła innego, ale to wyczują. Rozpoznają po jakimś czasie. A potem zrobią z tym, co chcą. Myślę, że otwarte postawienie sprawy jasno, czyli ujawnienie diagnozy, jest lepszym wyjściem z czterech powodów. Po pierwsze, daje ulgę, że już nie musimy się maskować i ukrywać ze swoimi przypadłościami, jednocześnie żyjąc w stresie, że ktoś coś odkryje i będzie z tego powodu traktował nas inaczej, czytaj gorzej. Po drugie, część z tych, co chcieli zrobić nam krzywdę, bo im się nie podobamy, czy z jakiegokolwiek innego powodu, i tak nam ją zrobią. A to, że powiemy im, że jesteśmy w spektrum, wcale nie zmieni ich nastawienia do nas. Po trzecie, po usłyszeniu diagnozy część ludzi może stać się bardziej wyrozumiała i przy odrobinie szczęścia zmieni swoje nastawienie do nas i kto wie, jak to się dalej potoczy. Dotyczy to szczególnie rodziny, partnera, pracodawcy, przyjaciół. Dzięki diagnozie mogą oni zrozumieć, dlaczego możemy napotykać pewne trudności i mogą nam doradzić, czy też podpowiedzieć, jak możemy sobie z nimi radzić. Po czwarte, i moim zdaniem najważniejsze, być może nasza odwaga będzie inspiracją dla innych ludzi i dowiemy się, że pośród naszych znajomych znajdują się osoby, które też są w spektrum i rozumieją, kim jesteś, jak myślisz, jak się czujesz i z którymi będziemy mogli dzielić się doświadczeniami. Potem możemy dążyć do tego, by uzyskać wsparcie w obszarach wymagających pomocy dzięki diagnozie.
Na przykład w znalezieniu pracy, dostaniu się na uczelnię wyższą, czy w znalezieniu mieszkania. Diagnoza może też być zbawienna w tym sensie, że może to być potrzebna korekta poprzedniej błędnej diagnozy i pozwoli opracować nowe metody radzenia sobie z problemami natury psychicznej. Szczególnie dotyczy to kobiet, u których ciężej jest zdiagnozować zaburzenia ze spektrum autyzmu, czy też osób, które były uważane wcześniej za nieśmiałe lub lękliwe w kontakcie z drugim człowiekiem, może trochę nieporadne życiowo i zawodowo i które wcześniej nie zostały uznane za autystyczne. Wielu rodziców popełnia błąd, unikając diagnozy swoich dzieci, a nawet jak ta diagnoza zostanie postawiona, to starają się nie dzielić nią ze swoimi dziećmi lub zabraniają dzieciom przekazywać tą informację innym ludziom. Przeczytałem kiedyś wyznania pewnego studenta z U S A i pozwolę je sobie tutaj przytoczyć. Mam dwadzieścia cztery lata i przez całe moje życie nauczyciele, pedagodzy i terapeuci próbowali zdiagnozować u mnie autyzm. Moi rodzice walczyli z tym, by mnie zdiagnozowano, ponieważ sądzili, że zostanę zamknięty w pokoju dla dzieci z autyzmem w mojej szkole. Teraz, gdy jestem na studiach, walczę z problemami sensorycznymi. Panikuję w tłumie. Jestem przeładowany bodźcami. Nie mam przyjaciół. Wykonałem całą masę testów na autyzm online i miałem naprawdę wysokie wyniki. Chcę wiedzieć, jakie korzyści przyniosłoby postawienie diagnozy jako dorosłemu. Czy diagnoza jest warta wysiłku? Takich przypadków, podejrzewam, jest zdecydowanie więcej i mam nadzieję, że będzie to służyć za przestrogę tym, którzy ignorują lub ukrywają diagnozę swoich dzieci, ponieważ później w życiu dorosłym mają naprawdę niełatwo. Prawdopodobnie bierze się to też stąd, że o ile często pewne objawy spektrum są ignorowane w gronie rodzinnym, ponieważ ma tam miejsce pełna akceptacja wszelkich dziwactw, jakie ludzie mają, o tyle poza rodziną życie staje się mniej wybaczające. Przed diagnozą historie o naszych dziwnych zachowaniach były zakorzenione w rodzinnym repertuarze zabawnych historii. Na przykład w czasach, gdy ktoś zrujnował rodzinną wycieczkę do parku rozrywki, nosząc iście marsowe oblicze podczas jazdy kolejką górską, lub napady złości, które były częste i nieprzewidywalne. Z perspektywy czasu i dzięki diagnozie, my i nasze rodziny zdajemy sobie teraz sprawę, że te zachowania nie były efektem trudnego charakteru czy złego wychowania, ale autyzmu i zmaganiem się z sytuacjami, które były niewygodne, nieprzewidywalne lub przytłaczające.
Teraz chciałbym się skupić na kobietach, gdyż u nich diagnozowanie spektrum autyzmu ma miejsce zdecydowanie rzadziej i później niż u mężczyzn. Bierze się to z kilku rzeczy. Po pierwsze, kryteria diagnostyczne na zespół Aspergera były do niedawna dostosowane wyłącznie do mężczyzn, ponieważ wierzono, że oni w zdecydowanej większości mają tą przypadłość. Jednak dużo się wydarzyło w tej kwestii w ciągu ostatnich kilku, kilkunastu lat i dzisiaj wiemy, że liczba osób w spektrum rozkłada się mniej więcej po połowie u obu płci. Po drugie, kobiety lepiej ukrywają pewne społeczne niedociągnięcia niż mężczyźni i z natury potrafią lepiej udawać, maskować się. Dlatego też często spektrum autyzmu jest uznawane za nietypowy typ osobowości lub przypisuje się kobiecie to, że została w taki sposób wychowana lub pewne wydarzenia wpłynęły na ukształtowanie się takiego, a nie innego charakteru. Po trzecie, rzadko w stosunku do mężczyzn zdarza się, by kobieta czy dziewczyna w spektrum była gnębiona lub szykanowana z tego powodu. Jeżeli nie udaje jej się odnaleźć w środowisku koleżanek, to zazwyczaj bardzo często zdarza się, że świetnie ze swoimi nietypowymi zachowaniami odnajduje się wśród chłopców i mężczyzn. Często mówi się na takie dziewczyny chłopczyce. Jednak biorąc pod uwagę to, jak ciężko jest spektrum autyzmu wykryć u kobiet, powstaje pytanie, drogie panie, czy w ogóle warto się w waszym przypadku diagnozować? Moim zdaniem tak. Z tego, co mi wiadomo, to diagnoza zmieniła życie wielu kobiet. Korzyści z diagnozy u kobiet pokrywają się z tymi u mężczyzn. Być może byłaś uważana za dziwne dziecko. Może trudno ci było nawiązać i utrzymać przyjaźnie i miałaś niewielu znajomych. Być może twoja naiwność sprawiła, że jako dziecko zostałaś skrzywdzona i ciągnie się to przez całe dorosłe życie. I wiedza o tym, że te doświadczenia mają swoje wyjaśnienie, może pomóc ci zrozumieć twoją przeszłość i patrzeć w przyszłość z większą nadzieją. Być może w twoim życiu zdarzają się chwile, kiedy ty lub inni ludzie czujecie, że działacie w sposób samolubny lub zbyt ustrukturyzowany, schematyczny. Być może poczułaś się zmuszona do działania w sposób, który cię wyczerpuje, by dostosować się do grupy i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Kobiety w spektrum też są postrzegane jako trudne. Obecnie duża część z nich pracuje w obszarach, w których jest duża presja. Są to obszary wymagające emocjonalnie i poznawczo i które wiążą się z częstymi i nieelastycznymi deadline'ami.
W takich środowiskach przestój czy odpoczynek staje się niezbędny, aby odzyskać siły na nadchodzący tydzień. Odpoczynek nie jest egocentryczny, choć w dzisiejszych czasach często jest postrzegany jako taki. Ale w przypadku osób w spektrum jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania. I wracając do ogółu. Diagnoza może pomóc Ci uświadomić sobie, że ważne jest, aby odmówić sobie pewnych rzeczy i skupić się na tym, co pozwoli zarządzać właściwie Twoim życiem. Nie jesteś samolubny, kiedy rezygnujesz z kolejnego spotkania towarzyskiego. Dbasz o swój komfort psychiczny i zdrowie, ponieważ po tym wydarzeniu będziesz się regenerować przez najbliższe kilka dni. Wiele działań, które dla większości ludzi stanowią tylko część codziennego życia, wymagają godzin, jeżeli nie dni, na powrót do zdrowia dla osób z autyzmem. Na przykład uczestnictwo w wydarzeniu towarzyskim wymaga znaczącej interakcji społecznej. Może to skutkować społecznymi kacami, które mogą trwać kilka dni i obejmują ekstremalne wyczerpanie fizyczne i psychiczne, które ma ogromny wpływ na dalsze codzienne funkcjonowanie. Chociaż wiele osób jest w stanie wykorzystać weekendy na zajęcie się domem, zadbanie o przyjaźnie i kontakty ze społecznością, to dla autystycznych dorosłych, którzy mają ciągłe potrzeby zawodowe lub rodzinne, często nie jest to możliwe bez uszczerbku dla zdrowia psychicznego lub fizycznego. Na przykład niechęć do robienia zakupów w supermarketach może być postrzegana jako lenistwo lub zaniedbywanie obowiązków domowych. A w rzeczywistości każde takie wyjście dla osoby w spektrum jest wyzwaniem sensorycznym, powiązanym z interakcją społeczną, gdzie mózg autystyka może łatwo ulec przeciążeniu. A limit tego, co może przyjąć w takiej sytuacji osoba w spektrum, jest zdecydowanie niższy od tego, jaki ma neurotypowa osoba. Dzięki diagnozie rozumiemy nasze mocne i słabe strony. Wiemy, jakie są nasze ograniczenia. Co możemy, a czego nie możemy przeskoczyć i nie marnujemy już energii, próbując odnosić sukcesy jako osoby neurotypowe, bo wiemy, że tacy nie jesteśmy i koncentrujemy się na rozwijaniu i opanowywaniu tego, co w nas autystyczne. Dzięki diagnozie następuje całkowita przemiana życia. Nawyki i sposób myślenia o sobie, jakie ukształtowaliśmy przez lata, teraz muszą odejść do lamusa i trzeba definiować siebie na nowo. Można to porównać do czystej kartki, którą prawie że od nowa można napisać.
To, co diagnoza szczególnie daje, to zdecydowanie lepsze myślenie o sobie i akceptacja własnych ograniczeń. Zdajemy sobie sprawę, że to nie chodzi o to, że jesteśmy dziwni, ale raczej ciężko jest nam dostosować się do oczekiwań kulturowych, społecznych, ludzi wokół nas. I wszystko to, co dotychczas powiedziałem, zadziałało także u mnie. Co prawda, ja swoje spektrum autyzmu zaczynam rozumieć dopiero od niecałego roku. Ale wcześniej, od momentu diagnozy, ciężko pracowałem nad tym, by móc dostosować się do wymagań innych ludzi i nauczyłem się w miarę dobrze, na tyle na ile jestem w stanie funkcjonować w społeczeństwie. Wierzę też, że dzięki diagnozie to samo zadziała u każdej innej osoby. Jak w to wszystko wpisuje się Ewangelia? Dobra nowina o Jezusie Chrystusie nie istnieje, jeżeli nie występuje razem ze złą nowiną o człowieku i grzechu. Człowiek jest totalnie zdeprawowany, grzeszny i nic nie jest w stanie zrobić własnymi siłami, aby uzyskać zbawienie. A mimo to tak prowadzi swoje życie. Robi wszystko, by albo własnymi uczynkami czy zasługami zdobyć zbawienie, w nadziei, że dobre uczynki przeważą nad złymi, albo też pewne grzechy przestaje uznawać za grzechy i nie traktuje ich wystarczająco poważnie, nie traktuje wystarczająco poważnie ich wpływu na jego życie. Nie zdaje sobie sprawy z tego, że jego prawdziwym problemem jest grzech i oddzielenie od Boga. Ludzie z natury nie wiedzą, kim są. W tym sensie, że nie wiedzą, do kogo należą. Ciągle poszukują swego przeznaczenia, miejsca na świecie w wielu różnych obszarach. Słuchają wielu różnych ludzi, przyjmują wiele poglądów i czerpią z ogromu nauk i światopoglądów. I często, gęsto, sromotnie pudłują i marnują czas. Według Pisma Świętego celem każdego człowieka jako istoty stworzonej na Boży obraz i podobieństwo jest życie w relacji z tym, którego obraz w sobie nosi. Jeżeli nie znamy właściwej diagnozy, jeżeli nie uświadomimy sobie, że rzeczywiście problem z nami polega na tym, że jesteśmy przez grzech oddzieleni od Boga, to nie jesteśmy w stanie pozwolić Bogu, by naprawił w nas to, co jest złe i czyni nas nieszczęśliwymi. Duża część ludzi zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak, że dzieje się za dużo zła i ludzi dotyka za dużo nieszczęść oraz że sprawiedliwość jest towarem deficytowym. Ludzie dostrzegają przyczynę w tym, że wiele osób dąży do tego, by zaspokoić swoje potrzeby, swoje ego, często kosztem innych, często za wszelką cenę, nie patrząc na konsekwencje.
Co mądrzejsi zauważą, że oni sami dokładnie tak samo postępują. Ale też pada pytanie, czy diagnoza jest warta wysiłku? Dostrzegam to, że jestem nieszczęśliwy, że czasem nie rozumiem, dlaczego zło dzieje się w moim życiu i na całym świecie. Jaki jest tego powód? Można przeszukać i przestudiować wszystkie systemy religijne na świecie, filozofię, ideologię. Niemal każda powie to samo. Człowiek jest zły i receptą na to jest to, że musi stać się lepszy. Ale tylko Chrystus daje prawdziwą diagnozę tego problemu. Nie jesteś z Bogiem, dlatego nie jesteś dobrym człowiekiem. Dlatego masz trudności w tym, by stawać się coraz lepszym, by przestać myśleć wyłącznie o sobie i swoich potrzebach, problemach. Ciężko jest ci powstrzymać się od zaniedbywania i krzywdzenia siebie i innych. Myślę, że podobnie jak z diagnozą spektrum, która daje niesamowite korzyści i pozwala na wielkie zmiany w życiu, tak samo diagnoza duchowa i odpowiednie leczenie są prawdziwym zbawieniem. U jednych ta diagnoza przebiegnie szybciej i będzie łatwiejsza, u innych będzie to trudniejsze. Diagnoza duchowa pokaże, kim naprawdę jesteśmy. Obnaży naszą naturę przed Bogiem. I nie można się tego bać, gdyż tylko w ten sposób będziemy wiedzieli, jak sobie radzić z tym, co w nas złe i co oddziela nas od Stwórcy. W wielu aspektach diagnoza spektrum autyzmu i diagnoza duchowa się pokrywają. To, co jest w nas złe z powodu spektrum, łączy się z naszą grzeszną naturą, jak na przykład zbytnie skupienie się na sobie. Dlatego ja uważam się za niezwykłego szczęściarza, że dane mi było otrzymać obie diagnozy. Czuję przede wszystkim ulgę, że zbawienie i szczęście nie zależą wyłącznie ode mnie, ale od tego, że mam polegać na Bogu. Czuję ulgę, bo wiem, gdzie leży problem i wiem, że można go rozwiązać. I wiem, jak go rozwiązać. Czuję ulgę, bo wiem, dlaczego nie pasuję do tego świata. Diagnoza jest taka, że jestem grzeszny i oddzielony od Boga. Zdrowy będę wtedy, gdy pojednam się z Bogiem. Jedyna osoba, dzięki której mogę być z Bogiem, to Chrystus. Jedyna terapia ku temu to przemiana przez Ducha Świętego. Jedyną grupą wsparcia zaś jest Kościół. Patrząc z perspektywy zbawienia, diagnoza jest warta wysiłku. Patrząc przez spektrum na grzech, jedynym ratunkiem jest Chrystus.